Wiele kobiet obwinia hormony za to, że nie są w stanie schudnąć. Jeśli w większości przypadków jest to tylko wymówka, czasami zdarza się, że to one są winne. Jeśli próbowałaś wielu diet, uprawiałaś sport, dobrze się odżywiałaś i nadal nie możesz schudnąć, czas pomyśleć o równowadze hormonalnej w twoim ciele. Poznaj również, jak hormony wpływają na twoją wagę. Jest 9 hormonów, które zapobiegają utracie wagi. Porozmawiamy dziś o każdym z nich, więc zostań z nami do końca. Być może tu tkwi twój problem. Hormon tarczycy. Tarczyca uwalnia do krwi hormon, który kontroluje metabolizm organizmu. Są to hormony T3, T4 i kalcytonina. Kiedy tarczyca nie wytwarza wystarczającej ilości hormonów, możesz cierpieć na niedoczynność tarczycy. Dwa główne objawy niedoczynności tarczycy to szybki przyrost masy ciała i zatrzymywanie wody w organizmie. Kortyzol. Liczne badania wykazały związek między stresem a przyrostem masy ciała. Kiedy jesteś zestresowana, nadnercza uwalniają hormon kortyzol. Przy dzisiejszym wysokim poziomie stresu nie jest zaskakujące, że wiele osób ma wysoki jego poziom, co prowadzi do przyrostu masy ciała i złego stanu zdrowia. Kortyzol powoduje odkładanie się tłuszczu, szczególnie w okolicy brzucha i ramion. Do tego dochodzi apetyt na tłuste, słone i słodkie potrawy, które zwiększają się wraz ze stresem, niepokojem, napięciem nerwowym i drażliwością. Utrzymujący się nadmiar kortyzolu powoduje przewlekłe stany zapalne organizmu. Insulina. Trzustka to gruczoł produkujący insulinę. Funkcje tego hormonu: intensyfikacja transferu i wykorzystania glukozy, utrzymywanie poziomu glukozy we krwi, przekształcanie glukozy w energię lub przechowywanie jej w postaci tłuszczu, konwersja nadmiaru glukozy w glikogen, metabolizm lipidów, aminokwasów i cukru we krwi. Kiedy rozwija się insulinoodporność w wyniku spożywania niezdrowych, przetworzonych, tłustych potraw, napojów bezalkoholowych, zawierających dodatki oraz sztucznych słodzików i napojów alkoholowych, wzrasta poziom cukru we krwi i tym podobnie. To skutkuje cukrzycą, otyłością. Estrogen. Jest to żeński hormon płciowy wytwarzany przez nadnercza. Kiedy występuje brak równowagi estrogenu w organizmie, gromadzą się dodatkowe kilogramy. Niedobór estrogenu występuje u kobiet w okresie menopauzy. Z powodu tego niedoboru organizm szuka innych źródeł glukozy, co prowadzi do nadwagi.
Progesteron. Hormon ten jest wytwarzany przez nadnercza i jest bardzo ważny w procesie naprawy tkanek. Działa przeciwskurczowo i przeciwzapalnie. Jednak na tle stresu, ale także z powodu innych czynników w organizmie może wystąpić niedobór progesteronu, co prowadzi do przyrostu masy ciała. Testosteron. U mężczyzn testosteron jest wydzielany przez komórki śródmiąższowe. Przyspiesza wzrost komórek i pobudza krążenie krwi. Hormon ten występuje również u kobiet, ale w mniejszych ilościach. Zwiększa odporność kości, pomaga spalać tłuszcz i zwiększa libido. Niedobór testosteronu może prowadzić do otyłości, zmniejszenia gęstości kości i masy mięśniowej. Melatonina. Melatonina to hormon wytwarzany przez szyszynkę. Eksperci twierdzą, że melatonina może prowadzić do przyrostu masy ciała, jeśli nie śpimy wystarczająco długo. Proces regeneracji organizmu zostaje przerwany. Z tego powodu ponownie cierpimy na stres. Grelina. Jest to hormon peptydowy pobudzający apetyt, zwany także hormonem głodu. Jest wydzielany przez żołądek i trzustkę, zwłaszcza gdy ludzie są na diecie lub głodują. Hormon ten może zwiększać apetyt, sprzyjać magazynowaniu tłuszczu i zwiększaniu masy ciała. Leptyna to hormon, który reguluje gospodarkę energetyczną organizmu. Jeśli twoja dieta jest bogata w cukier i tłuszcz, prowadzi do przyrostu masy ciała. Komórki tłuszczowe mogą wydzielać ten hormon, przez co jego poziom w organizmie staje się zbyt wysoki, co powoduje zaburzenia w organizmie. Rezultatem jest przyrost masy ciała, ponieważ nie ma sygnału dla mózgu, aby powstrzymać głód. Jeśli uważasz, że problem z wagą jest związany z zaburzeniami równowagi hormonalnej, dobrze byłoby skonsultować się ze specjalistą. Jak myślisz, jaki hormon przeważa u ciebie? Napisz w komentarzach.